Dzień dobry, witajcie, cześć. Jestem w szkole, gdy nagrywam to dzisiejsze rozważanie, ale dzisiaj, to jest 3 maja, mamy wolne. Dlaczego mamy wolne? Ponieważ dzisiaj mamy szczególny dzień. Naprawdę szczególny dzień. Jaki dzień? Napisałem na tablicy. Mary, Queen of Poland, czyli Maryi Królowej Polski. Tak, przez całą naszą historię Maryja, można powiedzieć, była obecna i to była obecna jako orędowniczka, czyli ta, która się modli i wstawia za nami do Boga. I mówi się, że doświadczyliśmy wielu cudów, ale takie najsłynniejsze cuda, jakie Polacy doświadczyli ze strony modlitwy Matki Bożej za nas, to był rok 1656-7, czyli obrona Jasnej Góry i cudowne uwolnienie Polski od Szwedów, a właściwie wejście Polaków do walki ze Szwedami. Następnie, słuchajcie, właśnie kolejna sprawa dzisiejszego dnia, czyli uchwalenie Konstytucji 3 maja, 1791 rok, czy rok 1920 i cud nad Wisłą i zwycięstwo Polaków pod wodzą Piłsudskiego nad bolszewikami, nad Rosjanami, co też przypisuje się wstawiennictwu Matki Bożej. Słuchajcie, jednym słowem, dzisiaj jest święto specjalistki od cudów. Czy wy jako uczniowie nie potrzebujecie cudów? Oczywiście, że tak. Już jutro niektórzy z was zaczną pisać maturę. Jesteście lepiej albo gorzej przygotowani i może się wam wydawać, że potrzebujecie cudu. Może z matematyki, może z polskiego, bo angielski jest raczej chyba łatwy. A zatem kogo należy prosić o wstawiennictwo? Już wiecie, Matkę Bożą. Oddawać jej maturę i oddawać jej wasze wybory, co robić dalej, bo też pewnie macie dylematy. Ale zbliża się też koniec roku szkolnego dla pozostałych klas. I może macie jakieś trudne przedmioty, może macie jakieś klasówki, może macie jakieś zaliczenia, może macie konflikt z jakimś nauczycielem, może nie chce wam się uczyć, doświadczacie swojego lenistwa. To również Mother Mary jest waszą pomocą. To ona będzie się modlić za was. I niech was nie zmyli to, że na świecie jest powiedzmy, nie wiem, 5-6 miliardów uczniów i możecie sobie pomyśleć, a dlaczego Matka Boża ma się akurat mną zajmować gdzieś tam w Polsce?
Otóż chcę Wam powiedzieć, chcę sobie też przypomnieć, że dla Matki Bożej, no i już nie mówiąc o Panu Jezusie, wszyscy ludzie są ważni. I jeżeli Ty masz jakiś problem, to warto pójść do Matki Bożej i prosić ją o pomoc. A zatem jakie wyzwanie dzisiaj? No, mamy wolne, niektórzy dłuższe, niektórzy jutro pójdą do szkoły. Zawierzcie końcówkę roku szkolnego albo maturę po prostu Matce Bożej. Poproście ją o pomoc, żeby ona się za Was modliła. Ja również to zrobię, bo sam przecież z wieloma rzeczami sobie nie radzę i bez Matki Bożej, bez jej modlitwy też myślę, że wiele rzeczy bym nie był w stanie rozwiązać. I tej wiary w to, że potrzebujemy wstawiennictwa Matki Bożej, jej modlitwy, że jest ona skuteczna, życzę sobie i Wam. Trzymajcie się.